Jeżeli zmagacie się z jakimkolwiek problemem, biznesowym problemem i ten biznes wam nie idzie albo idzie bardzo dobrze, to i tak, i tak zawsze jest dobrze skonsultować ze specjalistą. Ktoś, kto z zewnątrz spojrzy na twój biznes, widzi więcej niż ty sam. Więc proszę się naprawdę nie bać, proszę przychodzić, u mnie są darmowe konsultacje. Zawsze możemy porozmawiać na ten temat, jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, możemy porozmawiać i wtedy ja mogę jakieś rozwiązanie zaproponować, ale idźmy po tą pomoc.
Tak, ja też gorąco polecam, bo mm, możemy się dowiedzieć rzeczy, których sami nie potrafimy po prostu zauważyć. Bo jeżeli siedzimy w czymś od lat, od miesięcy, e, ciężko nam jest spojrzeć też z innej perspektywy na własny biznes, na własne życie. A ktoś jako osoba trzecia bardzo szybko to wyłapie. Wyłapie, co nie działa, co możemy poprawić. Także moi drodzy widzowie, nie bójcie się zasięgnąć porady, bo może wam, wam to po prostu uratować biznes. Nie czekajcie do ostatniej chwili, aż będzie źle. Jeżeli jest wszystko dobrze, to właśnie jest to idealny moment, żeby coś poprawić i wdrożyć do waszej firmy.